Szukasz sposobów, aby robić skuteczne kampanie reklamowe na Facebooku? Chcesz nauczyć się reklamy, ale nie wiesz, od czego zacząć. A może nie masz czasu się uczyć i chciałbyś, aby konkretna osoba zajęła się Twoimi kampaniami. Osoba, której możesz powierzyć tak zwany konkretny budżet. Chciałbyś, aby Twoje kampanie reklamowe w końcu przynosiły upragnione zwroty, a być może masz za sobą już parę nieudanych podejść? Mam dla Ciebie świetną wiadomość. Reklamy na Facebooku są bardzo skuteczne, jeżeli zastosujesz się do pewnych wytycznych, czyli tak zwanych dobrych praktyk. A gdy chcesz zlecić swoje kampanie reklamowe firmie do prowadzenia, to upewnij się, że specjalista potrafi pewien konkretny zakres umiejętności. Zacznijmy od podstaw. Mamy różne platformy społecznościowe takie jak Facebook, Instagram, TikTok, LinkedIn, Snapchat, Pinterest czy YouTube. Każda z tych platform społecznościowych oprócz interfejsu dla użytkownika posiada też interfejs reklamowy lub inaczej mówiąc system reklam. Tak to jest potocznie nazywane. Na Facebooku mamy tak zwany menadżer reklam. To jest profesjonalna nazwa używana w branży marketingu. Menadżer reklam to jest nic innego jak narzędzie umożliwiające robienie profesjonalnych kampanii reklamowych na Facebooku. I teraz, wiele osób początkujących robi reklamy nie przez menadżer reklam, a przez stronę na Facebooku, czyli przez tak zwany fanpage. Na nim firma Meta oferuje funkcję promowania postów i o ile wygląda to zachęcająco i łatwo w obsłudze, to jest to bardzo nieefektywna forma korzystania z tego. Korzystanie z tej funkcji jest najprostszą drogą do przepalania budżetów, dlatego nie korzystaj z tej funkcji. Korzystaj z menadżera reklam, który pozwala wykorzystać większy potencjał do przygotowania jakościowych kampanii reklamowych. Ok, teraz porozmawiajmy o bardzo dużym błędzie, jaki popełniają osoby początkujące. Osoby te próbują robić reklamę intuicyjnie. Niestety, w obecnych czasach systemy reklamowe są na tyle profesjonalne, sprofesjonalizowane, że uczenie się ich na własnych błędach daje ogromną szansę na to, że poniesiesz porażkę, przepalisz budżety. I wiele osób, z którymi rozmawiałem w trakcie swojej kariery, którym się nie udało, to były właśnie osoby, które intuicyjnie uczyły się robić reklamy lub korzystały z funkcji promowania postów. Jeżeli masz już za sobą pierwsze porażki, to na pewno wiesz, o czym mówię. Dlatego nie korzystaj z funkcji promowania postów, a zacznij korzystać z menadżera reklam. Menadżer reklam to jest narzędzie, które pozwala robić skuteczne kampanie reklamowe w social mediach. Jest zaawansowane, więc daje więcej możliwości, ale jednocześnie nie jest trudne do nauki. Jednak nie próbuj uczyć się go intuicyjnie. Dobra znajomość funkcji panelu i poszczególnych opcji w największym stopniu decyduje o tym, czy Twoja kampania zakończy się sukcesem, czy totalną porażką. Jedno jest pewne, jeżeli idziesz na skróty i nie korzystasz z menadżera reklam, to niestety Twoje kampanie najprawdopodobniej zakończą się porażką zamiast spektakularnym sukcesem. W takim razie, co decyduje o tym, że jedna osoba robi skuteczne kampanie reklamowe, a druga tylko traci pieniądze? Co możesz zrobić, aby Twoje kampanie reklamowe w końcu przynosiły upragnione zwroty? Bo być może masz już za sobą parę nieudanych podejść. Przejdźmy teraz do tego elementu. Specjalista od reklamy to osoba, która posiada konkretne umiejętności.
Więc na czym powinieneś skupić swoją uwagę, jeżeli chcesz nauczyć się robić tak zwane skuteczne kampanie reklamowe? Między innymi umiejętności to biegła znajomość obsługi panelu reklamowego, umiejętność wyboru odpowiednich celów reklamowych. Cele reklamowe jest to wskazanie systemom reklamowym, jakie osoby ma nam wyszukać. Ponieważ systemy reklamowe też mają wiele różnych umiejscowień, ich biegła znajomość też jest bardzo ważna. Kolejną umiejętnością jest tak zwane skuteczne targetowanie, czyli umiejętność po pierwsze zbadania najlepszych grup potencjalnych klientów i ustawienia tych grup w tym menadżerze reklam. Przedostatnią umiejętnością, którą warto umieć, to jest umiejętność tworzenia skutecznych reklam. W skład skutecznych reklam wchodzi między innymi grafika, teksty i odpowiednie techniki psychologii. A na koniec nie możemy zapomnieć o bardzo ważnej rzeczy – umiejętnościach analitycznych i umiejętnościach strategicznych, które pomagają w ocenie skuteczności kampanii i decydują o jej rozwoju. A co jeżeli nie masz czasu się uczyć i chciałbyś, aby osoba kompetentna zajęła się Twoimi kampaniami? Osoba, której możesz powierzyć konkretne budżety, to jest osoba, która przede wszystkim posiada te wszystkie umiejętności, o których powiedziałem. I teraz uważaj, bo w Polsce praktycznie każdy podpisuje się mianem specjalisty. Niestety, specjalistą może być osoba wybitna z piętnastoletnim doświadczeniem, jak i student, który wydał swoje pierwsze pięćset złotych na budżet reklamowy. Jak ja mówię, niektórzy na wódkę wydają więcej. Dlatego nie patrz tylko na to, czy ktoś mianuje się specjalistą, jeżeli poszukujesz takiej osoby, a koniecznie zweryfikuj jej umiejętności. Co jeszcze możesz zrobić? Zapytaj o znajomość i doświadczenie w twojej konkretnej branży. Im więcej lat doświadczenia, tym lepiej. Dodatkowo zapytaj, jakimi rocznymi budżetami ta osoba zarządzała lub jej firma. Dla przykładu w mojej agencji marketingowej Social Elite zarządzamy rocznie budżetami przekraczającymi trzydzieści siedem milionów złotych netto. A ja sam robię reklamę od piętnastu lat. Dla przykładu tylko w ostatnie trzy lata wydaliśmy ponad sto milionów złotych na reklamę. W związku z tym wniosek jest prosty, wiemy dużo więcej o tym, co działa, a co nie działa, niż osoba, która wydała dziesięć tysięcy czy sto tysięcy rocznie. I na koniec, zapytaj o wstępne założenia strategiczne osoby, którą chcesz zatrudnić. Osoba z doświadczeniem od razu powie Ci pewne rekomendacje, podczas gdy osoba początkująca w tym miejscu po prostu zacznie się jąkać. Od jakich budżetów powinieneś zaczynać swoje kampanie reklamowe? Czy potrzebujesz dużo pieniędzy na start, czy wystarczają mniejsze kwoty? Ewentualnie jakie są to kwoty? Są dwie szkoły. Jedna mówi, wydaj na starcie minimum kilka tysięcy złotych. Musisz te pieniądze przepalić, aby algorytmy reklamowe nauczyły się robić skuteczne kampanie. Druga szkoła mówi, aby wydawać małe kwoty do momentu pojawienia się opłacalnych wyników. Ja osobiście mam zupełnie inne podejście. Powiedzmy, że jestem pośrodku. Uważam, że należy wydawać małe kwoty, gdy wyniki kampanii nie są pewne, ale gdy widzimy pozytywne zwroty, to należy wydawać jak najwięcej. Fachowo nazywamy to fazą rozruchu i fazą skalowania.
W fazie rozruchu ja osobiście wydaję mniej więcej dwadzieścia trzydzieści złotych dziennie na każdą jedną reklamę. To faza, w której robię testy i dopasowuję komunikaty do odbiorców. Gdy widzę pozytywne zwroty, wtedy przechodzę do fazy skalowania. W niej najważniejsze jest utrzymanie pozytywnych zwrotów z wydatków i wydawanie każdego dnia jak najwięcej. No i tutaj oczywiście sam decydujesz, jaką kwotę możesz wydać. Są osoby, które wydają setki złotych dziennie i są też firmy, które wydają tysiące złotych dziennie. Więc jak widzisz, niezależnie od wielkości Twojego portfela, możesz śmiało zaczynać z kampaniami reklamowymi dla siebie lub dla swojej firmy.